Ja czekam, aż dodadzą komentarz. Dajcie gotowość. No, mieliśmy tak nagrać dzisiaj dla Sarka i co z tego wyszło?
Nic nie wyszło. O, kur...
Co nie?
Startuj, Tiger!
Muszę sobie brać piosenki na telefon. Do roboty wiem co robić. A, Tatiana pierwszy.
Nie, nie byłam pierwsza, po prostu się nie ruszyłam.
<laughs> To znaczy, że nie byłaś pierwsza, bo się nie ruszyłaś. Byłaś jeszcze nieobecna. Tak?
No, nieobecna to nadal jestem.
Już nie widzę, że się nie ruszysz. Widzisz? Się nie wczytałaś jeszcze.
Przytomna nieobecna.
No.
Oczywiście.
Ja nie jestem profesjonalista.
Nie ze średni.
Aha, a czemu?
A dać profesjonalistę na pryzjonie? No.
Nie ma Ouija.
Włączyliście korki?
To drzwi były otwarte? Gdzie jest?
Właśnie mówię, że nie ma.
Nie, nie, laleczki też nie ma, więc będzie lustro albo krąg. Karty tarota powinny być na początku też ich nie ma.
Po ciemku.
Pociąg. Pociągku.
Cięk, cięk, cięk.
Nie, pociąg. <laughs>
O! No i fajnie.
O, rzucił. Gdzie to rzucił?
Zgadnijcie, co mam.
Ale bo on rzuca rzeczami, tylko nie wiem gdzie. W piwnicy?
Piwnia?
Kość.
O Jezus, w ścianę weszłam.
Mam go. Na górze pokój ostatni, po lewej.
Kurwa, co to tak zdjęcia?
Naprzeciwko tego, co ja ostatnio zginęłam?
Chyba tak. Aby. Tutaj MFK rzuci, po was sprawdzajcie, bo rzuca tymi rzeczami.
How old are you? Proszę wyjść mi z pokoju. I wanna speak this ghost.
Już wychodzę.
How old are you? Are you close? O kurwa. Ktoś mi tu zostawił MF-kę? Nie.
Tak.
Sprawdź to radio. How old are you? No, w sumie nie wiem, gadaj z nim.
<laughs> I poszło, już ma dość. Sio. Wypadł. Sio. Kysz.
Pytam się, ile ma lat, a ten mi Nie włącza.
Jak się ty do mnie zwracasz?
Chciał, bo chcę pogadać.
Nie wiem, czemu ja słyszę wasz głos potrójnie.
Weź ścisz na zgrze po prostu jeszcze. Are you here? How old are you? Are you here? Are you here? How old are you? What do you want? What do you want? Are you here? Nie odpowiada. Rzuca butem mi gnój.
Rzuca cię w butem?
Rzuca mi butem gnój.
No, może dlatego, że ona chce kupić nowe buty, a nie wie jakie.
Drzwi.
Kurwa, znowu w ścianę weszłam. No, chodzić nie umiem.
A?
Drzwi nie trafiam, wchodzę w ściany.
Czemu ty się nie odbierasz? Są buty. O.
Są buty, czy co?
Stopy.
Piątka to jest ta kamera położona.
Były docy chyba. Będzie huntował.
Czemu będzie huntował?
Znaczy zrobił ha.
Orby.
No wiemy, orby i...
I no to czyli projektor do orby.
Nie wiem, czy to były docy, wiesz, mogło, mi się albo przewidziało, ale mogło, patrzcie się tam. Jakie mam w ogóle ten orby i co?
Nic.
Aha, orby i nic. Czemu do buta kurwa rzucasz? Ty Biblią będziesz rzucał, ja ci kurwa pierdolę zaraz Biblię w ryj.
Zostawcie klisza na zdjęcie ducha.
Dużo zostało? A jeszcze można zrobić, dobra. Ta mapka jest ładna, mi się strasznie podoba.
Dobry.
Ejo. Ty jesteś jakaś niewyżyta? Że tą książkę ruszasz? Zostaw ją tu.
<laughs>
Ej, no strasznie do tej książki przywiązana. Tu ma być.
Może to jest Revenant, który rzuca rzeczami.
Hunt to mają.
Macie Hunta.
Umarłem.
O, w końcu nie ja.
Pizza zespiła się w łóżku.
O Jezu święty. Widziałaś to, Tatiana?
Mhm.
Zrobię zdjęcie.
Zrobiłem. Tylko teraz chyba ja ginę.
Fajnie, super.
Bo wszędzie są drzwi zamknięte.
Widzisz te orby?
Widzę te orby. Nad łóżkiem.
Jest, a nie ma. Wytrzymam chwilę.
O, docy są.
Docy są.
Jaka Rajo Banshee Raj.
Widzicie to?
IMF-ka, odciski, pis,
Widzicie tego miśka?
Tak widzimy.
mroźne,
Orby się przyniosły.
mroźne odciski IMF-ka. Ja patrzę IMF.
Odcisków nie ma. Jaka Jura i Rachel.
No to Jurej Rajczu.
Pizza się wkurwiła, bo jej książkę ruszałem.
Mroźne IMF.
Gaszę światło. Znaczy świeczkę. Wyłącz się, pizdą.
Ziutek, wracaj na popilsy.
Nie, mamy zadanie na 25%.
A jaki jest przeklęty przedmiot jeszcze raz?
Krąg.
Krąg.
No, przywołajcie mnie.
Chyba żartujesz.
Użyjcie go na mnie.
Powiem ci, że jakbyśmy mieli kartę tarota, to ja bym pierwsza co to wzięła i bym cię ożywiła.
No właśnie też bym to zrobił, co nie? Ale nie mogę. To jest głupie. O, zawsze ty masz.
Jestem.
Okej. Weźcie włącz tardułem w kurw zabierze.
A ktoś jest w środku?
O.
Ja.
Okej.
Ja patrzę na wykresie IMF piątkę, bo albo IMF-ka, albo mroźne na to wychodzi. Bo ani spirita nie ma.
No co mi książką pizdu rzucasz?
Czyli co mamy?
Mamy docy i orby, ale ani nie ma odcisków, ani spirita, więc to wykreślamy.
Trójka.
Ona strasznie ma pociąg do tej książki z tego biurka. Nie ruszajcie jej tej książki, bo będzie zaraz was zabije, tak jak mnie zabiła. Żeby ruszyła.
To pokój ruszałeś.
No bo mnie wkurwia, jak to rzuca. Będę jedna mała.
No i nic nie wiem. Mroźnych raczej nie ma.
Weź, Ziutek, wejdź na chwilę.
Chociaż tak.
Dziesiątka, hunt, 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 hunt.
Idzie na kogoś.
To jest chyba ten gruby, co nie?
Nie, to jest babcia i poszła za Karoliną.
A,
Karna, umierasz.
A ona pobiegła?
Tak, to jest, czekaj. Odciski palców? Nie ma odcisku palców. Może zobaczyć teraz jeszcze, nie, ale robiłem zdjęcia, to wyskoczyła interakcja.
Nie no, zimnych temperatur nie ma.
Jak wyskakuje interakcja, to nie ma odcisków.
Tiger!
Dobra.
Gdzie ona pobiegła?
Ona pobiegła do pokoju naprzeciwko.
No dobra.
Ten najlepsza kryjówka. Mówię ci.
To nie była dobra kryjówka, Karolina.
Wystarczyło pójść za kanapę. Za fotel.
Ale za to są jakieś plusy, widzę Tigera.
Wystarczy teraz pozbierać rzeczy i wrzucić je wszystkie w jedno miejsce, albo w którymś bardziej.
No i znowu czymś rzucił, czy co wie.
Ja.
Aha. Ale poleciało wszystko.
Czemuś to zepsuła?
Najlepsze jest to, że nie wskakuje ta piątka.
I może być co, piątka albo odciski?
Piątka albo mroźne, bo Spirit Boxa nie było. Odcisków nie ma. Pisma ogólnie nie ma. I zostaje EMF mroźne.
Właśnie temperatury też nie ma. Mroźnych to najmniej było 3.
No właśnie. A mroźnych nie ma, to zostaje EMF-ka. Żeby potwierdzić EMF-y, teraz to jest czas po prostu faktycznie aktywność.
Czyli może być raju. Raju.
No, Rajczu, Rajczu. Jest tam włączona EMF-ka?
To jest jakaś leży, ale jest odwrócona, więc nie zobaczę jej.
No jest.
Kurwa, zawsze ten obraz tej EMF-ki.
No tam MFK jest strasznie odwrócona, nie mogę jej nawet, wiecie, zobaczyć jej. Więc chodźcie tu, podejdźcie do nas.
Nie.
Zjedzcie tabletki.
Ojoj. Dobra, nie ma tabletek, no fajnie. A ja mam 0 psychy. Masz 50 psychy.
Patrz tu.
Tatiana, idziesz.
Patrz tu, pod stół! Pod stół! No tu pod stół.
Masz tabletki pod stołem.
Kucnij.
Co?
No kucnij.
Masz tabletki pod stołem. Tatiana, bierz tu, chodź.
O, ale wiesz co? Ty masz dużo psychy.
Nie. Ja się boję, ja dodałam rzeczy.
Dobra.
Oni nam chyba zdjęcia nie zrobią, Tiger.
No właśnie, czekam na to.
Zrobiłem Tigerowi.
Przyjdą
No, Tigerowi zrobiłeś, a mi nie!
No bo uciekłem, bo huntował cały czas. Ale już idę.
No, ale ja chcę zdjęcie!
Rzućcie krucyfiks na łóżko jeszcze.
Dwa krucyfiksy są w pokoju.
Biorę w razie czego EMF. Ja coś czuję, że zginę, ale dobra. Let's go.
Masz 100% rage'a prawie.
Rzućcie ten krucyfiks na stół.
Wiem.
Znaczy, bo ja też miałam Chrisa, to masz prawie 100% rage'a.
O, ja pierdzielę.
<laughs>
Rzucił jeden krucyfiks na łóżko koło miśka. Co ty robisz?
Głupi misiek.
Czemu?
Jak u ciebie ja stoję?
Szybko rzucam.
Tu krucyfiks był tam.
O, jesteś dupą odwrócona do czegoś.
Ale tutaj weź ten.
Karolina, twoje zdjęcie w książce to jest dupa twoja.
MF-kę mi włącz. Włącz mi MF-kę, ej, rzuć się. MF-ka mi włącz.
Włączyłem IMF-kę.
Ziutek!
Nie mam, ale ja nie mam MF-ki tutaj.
Ja włączyłem, ja rzuciłem przed drzwi.
Ale przecież ja tego nie zobaczę, bo tu są wszystkie rzeczy praktycznie.
No dobra.
Musisz do środka to wrzucić.
Co ja robię?
Tu jest Tiger. Tu jest.
To jest... Co?
Rozumiem.
MFK.
Źle miejsce. No to wszystko.
Ja położyłem po prawej stronie łóżka. Na rogu.
Wiem, widzimy.
Ale słychać trzask tej latarki. <laughs>
Ale wiecie, że ona nic nie robi, co nie?
Mhm.
No tak kurwa, widzimy to.
Ona rzuca rzeczami.
Trójka.
No się skończyło, super.
Chyba trójka.
O to multum rzeczy, czemu ich nie rzuca? Wejdź do domu, schowaj się gdzieś.
Duchu, zrób coś.
Ale to brzmi dziwnie.
O. No i tu musicie dać na memkę koło tego stolika, bo koło tego stolika najwięcej robi menda.
Czy mam znowu iść? Mhm.
Wyłączcie to. Hapa.
MF-kę rzućcie mi. Rzuć mi MF-kę tu bliżej tego.
Przy stoliku, tak? Tutaj jest git?
Mhm. Mhm. Mm. Na pufie jest jeszcze jedna MF-ka.
Gdzie jest IMF-ka?
Na pufie to albo tej fioletowej.
Rzuciłam.
O, na stoliku jest.
Na środek macie przy docach drugą.
Mhm.
Zamknij mi drzwi. A, jednak nie.
Ale ona nic nie robi.
Ej, jak weszłam, miałam 83% psychiki.
U. Ja miałem 89.
Mroźna ma Jurej, ale no mroźnych nie było.
O! Noc znowu. No właśnie trójka była najmniejsza. Co teraz?
Mogliście sprawdzić odciski.
To ty sprawdzasz odciski, ja temperaturę.
Ale masz zdjęcie interakcji, jak drzwi otwierała.
Wiem, ale pamiętasz, że kiedyś robiliśmy zdjęcia, normalnie wyskakiwała interakcja, a potem jak zobaczyliśmy na okno, to były odciski.
Nie, ja nie miałam jeszcze takiej sytuacji.
To idziesz zobaczyć odciski, ja zobaczę temperaturę.
Ty masz więcej psychy. A, ja odciski patrz.
No.
Idę z wami. Czujecie się lepiej?
A.
Nie.
Tatiana!
Dobra, jak nie chcesz, to nie idź. Ja wywalam aparat. Tak czy nie?
Ho. No ho.
Chodźcie! Jestem dobrym duszkiem. O, i Tiger się tutaj nawet pojawił.
Wracajcie.
5,
Nie ma odcisków.
Powiedzcie, żeby dała latarkę albo coś.
3, 8, 7,
Gdzie macie jeszcze krucyfiks stąd?
Tu są dwa
5, 4.
Gdzieś tu leży.
krucyfiksy. Raz.
A tu jest.
Leży tu.
Weź ten z krucyfiks koło soli, rzuć na łóżko, w łóżko koło miśka. Tu. Macie.
Chodź, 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 chodź.
Za tobą się pokazała. Pokazała się tylko. Rzućcie krucyfiksem jeszcze tam.
Gdzie?
Tu koło tego miśka. Tu albo tu koło.
Ja spierdolam.
A gdzie jest opcja?
Mhm. I sprawdźcie MFK ile była.
Czyli mam stąd iść czy zostać?
Idź, idź, uciekaj.
To dobrze.
Ja idę szybko do wana sprawdzić, bo może aktywność nie spadła jeszcze. Było powyżej piątki.
I coś rzuciła będę, ale nie wiem co.
O, udało się.
Ona się chyba we mnie pojawiła, czy co? Bo widziałam, nie wiem.
Za tobą.
Trafiłam znowu w ścianę.
Trójka.
<laughs>
Ja nie wiem już, co może być.
Ja też nie. Odcisków nie było. Odciski to była Banshee. Spirita też nie było, a Spirit to jest Yokai.
I o kim?
On uwielbia gadać.
Nie wiem, myślę, że raju.
Jaka jest teraz aktywność?
0.
0. Ja daję tam MF-kę i Rachel.
Też.
A wy? Ustawiliście?
Nie, co mam być.
Ustawmy już cokolwiek i jedźmy.
Ale w sumie te mroźne mogłyby być, gdybyśmy tam byli długo. Ale nie wiem, bo trójka była najmniejsza.
Czasem się mogą zrobić mroźne. Jakby tak długo jest tam otwarty, że już by były mroźne.
No tak.
Ustawiliście coś?
5 stopni jest.
Tiger?
Nie, bo tam będę nic robi. Wejdźcie do domu, schowajcie się gdzieś i nie może zacząć coś robić, nie wiem.
Nie.
Wziąć Spirit Boxa?
Ruszcie się tam. No źle.
I tak musisz tam sam siedzieć wtedy.
Susan Brown, Susan Brown, Susan Brown, Susan Brown.
Wiem.
Susan Brown, Susan Brown, Susan Brown.
Iść tam?
Nie chcesz. Ale mocno nam psycha spadła. To też jest taki...
A może być Banshee.
To to mam iść czy nie?
Nie, Banshee nie ma odcisków.
O. Trójka.
2, 0, 2, 0 jest.
Dwójka na odcisk.
A to nie może być Yurei?
Może być Yurei, ale musi być wtedy freezing.
O, piątka, ale to nie było 0.
Nie od zera.
Trójka była ogólnie u nas.
Dobra, ja ustawiam jakiegoś ducha. Każdy ustawi co sądzi i tyle, nie odjeżdżamy.
Ja daję raju.
I ja daję Yureja.
Ale mroźne, nie wiem.
Macie ustawione?
Tak.
Tak.
Ta, dobra, Jurej.
Cześć, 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 cześć. Trójka.
Już mogę odjeżdżać?
Tak.
Tak.
No, wypadłam z wana jeszcze.
Mhm.
Okej.
Okej, spirit.
Aha.
Ale nie chciał gadać w ogóle. To jest najlepsze.
No.